I cóż jeszcze mam powiedzieć? Nie starczyłoby mi bowiem czasu na opowiadanie o Gedeonie, Baraku, Samsonie, Jeftem, Dawidzie, Samuelu i o prorokach, którzy dzięki wierze zdobyli królestwa, dokonali czynów sprawiedliwych, otrzymali obietnice, zamknęli paszczę lwom, przygasili żar ognia, uniknęli ostrza miecza i wyleczyli się z niemocy. Stali się bohaterami w walce i do ucieczki zmusili nieprzyjacielskie szyki. Dzięki dokonanym przez nich wskrzeszeniom niewiasty otrzymały swoich zmarłych, jedni ponieśli katusze, nie przyjąwszy uwolnienia, aby otrzymać lepsze zmartwychwstanie. Inni zaś doznali zelżywości i biczowania, a nadto kajdan i więzienia. Kamieniowano ich, przerzynano piłą, kuszono, przebijano mieczem, tułali się w skórach owczych, kozich, w nędzy, w utrapieniu, w ucisku. Świat nie był ich wart i błąkali się po pustyniach i górach, po jaskiniach i rozpadlinach ziemi. A ci wszyscy, choć ze względu na swą wiarę stali się godni pochwały, nie otrzymali przyrzeczonej obietnicy, gdyż Bóg, który nam lepszy los zgotował, nie chciał, aby oni osiągnęli doskonałość bez nas. I my zatem, mając dookoła siebie takie mnóstwo świadków, zrzuciwszy wszelki ciężar, a przede wszystkim grzech, który nas łatwo zwodzi, biegnijmy wytrwale w wyznaczonych nam zawodach. Oto Słowo Boże. Tym fragmentem z listu do Hebrajczyków chcemy rozpocząć, chciałem rozpocząć nowy cykl głoszeń, nowy cykl, który się pojawi w naszym Kościele, w naszej wspólnocie na podstawie adhortacji Ojca Świętego Franciszka o powołaniu do świętości w świecie współczesnym. Gaudete et exultate. Cieszcie się i radujcie. Będziemy rozważać temat świętości. I ten list do Hebrajczyków jest takim początkiem tego tematu. Chciałbym przedstawić dzisiaj kilka takich pierwszych spostrzeżeń, którymi dzieli się z nami ojciec Franciszek na temat świętości, papież Franciszek na temat świętości. Czym jest świętość? Czym jest powołanie do świętości? Jakie są drogi do świętości? I dlaczego ten list do Hebrajczyków? To później powiem. Pierwszy punkt. Posłużę się też taką, mam nadzieję, że prezentacja będzie działać. Będzie siedem krótkich punktów, które będą spinały to moje głoszenie dzisiaj, ten temat. Pierwszy punkt. Powołanie do świętości. Czym jest powołanie do świętości? I papież pisze tak. Pan chce, abyśmy byli świętymi, I nie oczekuje, że zadowolimy się życiem przeciętnym, rozwodnionym, pustym, bo oferuje nam życie prawdziwe, szczęście, dla którego zostaliśmy stworzeni. To jest Boży plan dla nasze życie. Czyli naszym celem ostatecznym jest spotkanie z Bogiem. Naszym celem ostatecznym jest świętość. To jest cel, który, taki plan, który dał Pan Bóg, złożył w sercu każdego z nas. Dał nam plan działania, dał nam cel. I chce, abyśmy ten, tą drogę do świętości i ten cel osiągnęli. I w Piśmie Świętym jest wiele sformułowań takich nawołujących nas do nawrócenia, do tego, abyśmy szli tą drogą świętości. Na przykład Księga Kapłańska jedenaście czterdzieści cztery. Bądźcie świętymi, ponieważ ja jestem święty. Księga Rodzaju, wezwanie do Abrahama, siedemnasty rozdział, pierwszy werset. Służ mi i bądź nieskazitelny, mówi Bóg do Abrahama. Czyli Bóg zaplanował dla nas świętość. I tak sobie pomyślałem też po swojemu. Dlaczego? I popatrzcie, są takie sytuacje w życiu, macie, mam jakąś rozmowę z osobą taką nienawróconą, gdzie grzech jest przeszkodą między nami. W zasadzie wszystko się układa dobrze w tej rozmowie, jest jakaś komunikacja, jest jakaś relacja. Ale jest jeden pewien temat, na przykład ten grzech, czy jakaś trudna sytuacja nieprzepracowana przez tą osobę i staje się wtedy to takim murem w tej rozmowie, w tej relacji. I Bóg nie chce właśnie, aby był jakaś, jakaś, jakiś mur w tej relacji między Nim a nami, między Nim a mną. Dlatego zadaje mi zadanie, abym był święty, abym walczył ze swoimi słabościami, z grzechem, z tym, co może stanowić tą przeszkodę, kiedy stanę przed Nim, razem z Nim, twarzą w twarz, aby ta relacja właśnie była między nami czysta, pełna zaufania, dobrych intencji, prostoty. Dlatego Bóg wzywa mnie do świętości. To jest pierwszy punkt. Drugi punkt, towarzysze świętości. Zacząłem od listu do Hebrajczyków, ponieważ autor listu do Hebrajczyków mówi o pewnych świadkach wiary. Tutaj akurat są przykłady ze Starego Testamentu. Dawid, Samson, Samuel, inni, Abraham, Mojżesz, też Dawid wcześniej. To są osoby, które przeszły pewną próbę. I papież podpowiada nam, że mamy wokół siebie towarzyszy świętości. Ludzi, którzy przeszli już ze śmierci do życia i mogą nam wspierać, mogą nas wspierać w tej drodze, mogą nam towarzyszyć. Mówi autor listu do Hebrajczyków, mając dookoła takie mnóstwo świadków, oni nas wspierają, aby nie zatrzymywać się w drodze, pobudzają nas do kontynuowania drogi do celu, otaczają nas, ochraniają, prowadzą nas i towarzyszą nam. Mamy świętych przy Bogu, którzy utrzymują z nami więzy miłości i komunii. Towarzyszą nam przyjaciele Boga, cała rzesza świętych. Wyobraziłem sobie ogrom ludzi, ogrom świętych. Możemy czerpać właśnie z, z ich doświadczenia. Możemy też kontaktować się z nimi, komunikować poprzez modlitwę, prosić ich o wsparcie. Na przykład Matka Boża, tak? Patronka dzisiejszego dnia.
Wiele mam też doświadczeń, świadectw macie też różnych, kiedy modliliście się poprzez modlitwę różańcową, poprzez wstawiennictwo innych świętych i oni nam pomagają. Możemy się na nim, na nich skupić, możemy na nich polegać. Więc to są towarzysze świętości. Trzeci punkt. Święci z sąsiedztwa. Papież podkreśla dwie rzeczy. Po pierwsze, nikt nie zbawia się sam, jako wyizolowana jednostka, ale Bóg przyciąga nas, biorąc pod uwagę złożoną sieć relacji międzyludzkich, które się nawiązują we wspólnocie ludzkiej. Bóg zechciał wejść w dynamikę ludową, w dynamikę ludu. Duch Święty rozlewa świętość wszędzie, w świętym i wiernym ludzie Boży, w jego wzajemnych powiązaniach, nie pojedynczo. Bogu spodobało się zbawić nas wszystkich. Wyobraźcie sobie na przykład nas wszystkich tutaj będących w Kościele, we wzajemnych relacjach, kontakcie między nami, w jakichś takich pozytywnych układach, pozytywnych relacjach, w służbie wzajemnej, w jakimś posłuszeństwie, w pracy wzajemnej. Wyobraź sobie ludzi swego, swego otoczenia, sąsiadów, nie wiem, ludzi z pracy. Bogu spodobało się nas wszystkich zbawić, z całą taką siatką relacji, którą mamy między sobą. I papież zwraca uwagę na cierpliwość, mówi o cierpliwym ludzie Bożym, czyli o rodzicach, którzy wielką miłością, którzy z wielką miłością pomagają dorastać swoim dzieciom, o mężczyznach i kobietach pracujących, osobach chorych. Nazywa ich, nazywa to świętością sąsiedztwa. Świętość sąsiedztwa, czyli świętość osób, które widzę, takich zwyczajnych, może ich nie dostrzegam nawet, ale są koło mnie, obok mnie i razem ze mną są powołani. W tych moich relacjach razem z nimi jesteśmy wszyscy powołani do życia razem z Panem Bogiem. Oni żyją razem z nas, oni żyją blisko nas i są odblaskiem obecności Boga. To jest taki aspekt wspólnotowy, ale też jest aspekt indywidualny. Ja sobie zapisałem takie zdanie, że świętość rozgrywa się w duszy człowieka. Czyli oprócz tego aspektu takich wzajemnych relacji, że jesteśmy wszyscy powołani, tak naprawdę każdy z nas osobno jest powołany. Ale to, co jest ważne, to to, że ta relacja między mną a Panem Bogiem jest relacją intymną. Odbywa się gdzieś w samotności, w ciszu, w ukryciu. Nikt tak naprawdę nie wie, co jest w mojej duszy. Ta moja świętość buduje się właśnie w takiej relacji osobistej z Bogiem. To jest taki aspekt indywidualny. I święta Teresa Benedykta od Krzyża, wspomniana też w tej adhortacji, napisała takie słowa. Jednak ożywiający nurt życia mistycznego pozostaje niewidzialny. Czyli świętość rozgrywa się gdzieś w ciszy.
Czwarty punkt. Każdy na swojej drodze. Papież podpiera się też tekstem z Konstytucji Lumen Gentium, Konstytucja dogmatyczna Soboru Watykańskiego drugiego i tam jest napisane tak. Wszyscy wierni, wyposażeni w tyle tak wielkich środków zbawienia, we wszystkich sytuacjach życiowych i w każdym stanie powołani są przez Pana, każdy na właściwej sobie drodze. Każdy na właściwej sobie drodze. Chodzi o to, aby każdy z nas rozpoznał, liczy się to, aby każdy z nas rozpoznał swoją drogę. Wydobył z siebie to, co ma najlepszego, to, co najbardziej osobistego Bóg w nim umieścił. Żeby nie marnować sił, usiłując naśladować coś, co nie było dla nas pomyślane. Święci, ci towarzysze, o których mówiłem wcześniej, mają nas mobilizować, motywować, wspierać, ale nie mamy kopiować tak jeden do jeden ich zachowań, bo nie jesteśmy w stanie wejść w ich sytuację życiową. Każdy z nas ma swoją drogę życiową i mamy na swojej drodze odnaleźć tą drogę do świętości, cel, którym jest świętość. Mamy podziwiać wzory świętości, ale nie naśladować tak jeden do jeden, kopiować, bo to mogłoby nas oddalić od tej wyjątkowej i specyficznej drogi, jaką przygotował dla nas Pan. Każdy ma swoją określoną drogę. Ja na przykład mam dużo dzieci i to jest moja droga do uświęcenia. Ostatnio to mocno doświadczam tego, jak bardzo potrzebuję cierpliwości i łaski Bożej, ale wy może nie macie tyle dzieci, macie na przykład trudnego współpracownika, załóżmy. To jest wasza droga do świętości. Ważne, aby każdy znalazł tę, tą swoją drogę. I to jest czwarty punkt. Piąty punkt. Także dla ciebie. Papież pisze, że świętość nie jest zarezerwowana tylko dla tych, którzy mają możliwość oddalenia się od zwykłych zajęć, aby poświęcić czas na modlitwę. Często nam się tak wydaje, że świętość jest tylko dla tych, którzy są w klasztorach zamknięci, szczególnie tych kontemplacyjnych, gdzie tylko skupiają się na modlitwie. A to jest chyba znane, prawda, że wszyscy jesteśmy powołani, by być świętymi w codziennych naszych zajęciach, tam gdzie każdy się znajduje. Jesteś osobą konsekrowaną, bądź świętym, żyjąc radośnie swoim darem. Jesteś żonaty albo jesteś mężatką, bądź, bądź świętym, kochając i troszcząc się o męża lub żonę, jak Chrystus o Kościół. Jesteś pracownikiem, bądź święty, wypełniając uczciwie i kompetentnie twoją pracę w służbie braciom. I tak dalej, i tak dalej. Jeśli, jeśli coś nie działa w twoim życiu, to nie zniechęcaj się, ponieważ masz moc Ducha Świętego do tego, aby ta świętość była możliwa. Jeśli odczuwam pokusę, jeśli upadam, to mam podnieść oczy ku ukrzyżowanemu i powiedzieć: Panie, jestem biedakiem, ale Ty możesz dokonać cudu uczynienia mnie trochę lepszym. Ta łaska Boża, tak sobie dzisiaj wyobraziłem, jest trochę jak ta trampolina. Kiedy upadam, mogę odbić się od tej trampoliny i wtedy Bóg mnie gdzieś wysoko może podnieść, ponad te moje przeszkody, ponad te poprzeczki. I po czasie stwierdzam, przeskoczyłem pewne słabości, zwalczyłem jakiś grzech. Dzięki łasce Bożej, która jest jak ta trampolina.
I papież mówi, że ta świętość, która jest dla mnie w tym moim życiu codziennym, w mojej drodze, realizuje się przez małe gesty, przez małe kroki. Często wyobrażamy sobie, że musimy dokonywać wielkich dzieł, a tak naprawdę wiecie z doświadczenia, że codziennie wstając na przykład do pracy, codziennie, nie wiem, ubierając dzieci, wykonując takie codzienne obowiązki, tak naprawdę wtedy najtrudniej dokonywać, wtedy najtrudniej jakby tą drogę świętości przechodzić. Papież mówi taki przykład, sąsiadki się spotykają, jedna zaczyna mówić źle o jakiejś trzeciej sąsiadce. To ta pierwsza wycofuje się z tej rozmowy, jakby przełamuje tą krytykę i to jest jakieś zaparcie się, albo, albo zwraca uwagę na przykład tej kobiecie. Czyli to jest taki krok mały ku świętości. Potem idzie do domu, ma jakiegoś, załóżmy, syna, poświęca mu czas, chociaż jest zmęczona. Kolejny mały krok do świętości. E, przeżywa chwilę udręki, modli się różańcem. Zapiera się znowu sama siebie, znajduje czas na modlitwę. Kolejny krok do świętości. Spotyka kogoś, dalej idzie, na przykład wychodzi na ulicę, spotyka jakąś osobę ubogą, zatrzymuje się, rozmawia z miłością. To jest następny krok. Czyli takie małe kroki, program małych kroków. Żeby to podsumować jednym zdaniem, Franciszek Salezy ładnie opisał. Wszystkie te natchnienia Boże w domyśle odnosiły się do spraw zwyczajnych, lecz spełniane były z doskonałością nadzwyczajną. Zwyczajne sprawy spełniane z doskonałością nadzwyczajną. To była piątka, teraz szóstka. Twoja misja w Chrystusie. Chrześci- papież mówi, że chrześcijanin nie może myśleć o swojej misji na ziemi, nie pojmując jej jako drogi świętości. Każdy święty jest misją, ponieważ planem Ojca było to, aby ucieleśniać w danym momencie dziejów pewien aspekt Ewangelii. Każdy ma z nas do zrealizowania, zrealizowania pewną misję tutaj na ziemi. I tak naprawdę tą misję, ta misja pełny sens znajduje w osobie Jezusa, osobie Jezusa Chrystusa. I w swej istocie świętość to przeżywanie w zjednoczeniu z Nim tajemnic swojego życia. Chodzi o to, aby jak najbardziej upodobnić się do Jezusa i jak najbardziej przeżywać różne tajemnice Jego życia w naszym życiu. Na przykład Jego życie ukryte, Jego życie wspólnotowe, Jego bliskość względem ostatnich, Jego ubóstwo. Benedykt szesnasty napisał, miarą świętości jest to, jak wiele jest w naszym życiu z Chrystusa. Czyli Chrystus jest taką matrycą, powiedzmy, tej naszej świętości. Mamy za Nim podążać i ma promieniować z nas Jego działanie, Jego misja. I wtedy możemy owocować, dawać siebie światu. Wtedy nasza droga do świętości jest owoco, owocna. Każdy z nas ma rozeznać miejsce w naszym życiu, jak wykonujemy różne czynności, możemy się modlić do Ducha Świętego, aby nam pomógł podjąć jakąś decyzję, aby rozeznać miejsce, jakie zajmuje dana kwestia, dana decyzja w tej właśnie misji, którą Bóg nam przeznaczył.
Czyli to była szóstka, nasza misja w Chrystusie, nasze zjednoczenie w Jezusie i zjednoczenie w tej misji, którą Jezus miał też na ziemi. I siódemka, ostatni punkt, działalność, która uświęca. Papież pisze tak: nie można zrozumieć Chrystusa bez królestwa, które On przyniósł. Twoja misja jest nierozerwalnie związana z budowaniem tego królestwa. Jesteśmy zobowiązani do budowania wraz z Jezusem królestwa miłości, sprawiedliwości i pokoju dla wszystkich. Dlatego nie uświęcisz siebie, nie powierzając siebie z ciałem i duszą, aby z tym zaangażowaniem dać siebie co najlepsze. Nie uświęcisz siebie, jeśli nie poświęcisz, nie powierzysz swojego ciała i swojej duszy, jakby tak w ofierze, Pan, w ofierze Panu Bogu i innym, czyli dasz siebie w aktywności, w działalności, w modlitwie. Chodzi o to, aby znaleźć, znaleźć równowagę między życiem takim duchowym, w takim zamknięciu, w izolacji, gdzie rozmawiasz z Panem Bogiem, gdzie prowadzisz modlitwę, gdzie prowadzisz rozmowę, a tym aspektem działa, działania, aspektem takiej aktywności życiowej. Jest potrzebne jedno i drugie. Jesteś potrzebny i w modlitwie, w takim życiu kontemplacyjnym, ale jesteś też potrzebny w działaniu, aby działać na świecie, aby właśnie Królestwo Boże się rozwijało, rozszerzało. Czyli nie możesz uciekać tylko i wyłącznie do modlitwy, nie możesz uciekać przed innymi, nie rozmawiać z innymi, nie możesz tylko pragnąć odpoczynku, nie, nie możesz pragnąć tylko modlitwy. Musisz również znaleźć czas na działanie, na aktywność, na wyjście do świata, na takie działanie misyjne, ewangeliz- ewangeliczne, ewangelizujące. Do tego zachęca papież Franciszek. I, i to nie znaczy, że nie potrzebujemy chwil spokoju, samotności, milczenia, milczenia przed Panem Bogiem. Potrzebujemy jedno i drugie. Co jest ważne, potrzebujemy Ducha Świętości, który przenika zarówno samotność, jak i posługę, zarówno intymność, jak i zaangażowanie ewangelizacyjne. Aby każda chwila naszego życia była wyrazem miłości darowanej pod wejrzeniem Pana. Czyli chodzi znowu o równowagę w naszym życiu duchowym. Wyjście do ludzi i też takie działanie i taka kontemplacja, rozmowa z Bogiem. I wreszcie na koniec takie słowa zachęty. Nie bój się świętości. Nie, nie odbierze ci ona sił, życia ani radości. Wręcz przeciwnie, ponieważ staniesz się tym, co zamyślał Ojciec, kiedy ciebie stworzył i będziesz wierny twojej istocie. Nie lękaj się dążyć wyżej, dać się miłować i wyzwolić przez Boga. Nie bój się pozwolić, aby cię prowadził Duch Święty. I też podzielę się wam, z wami takim świadectwem To było wiele, wiele lat temu, jak byłem młodą osobą. I przyszedł taki czas, byłem w mocnej relacji, będąc w szkole podstawowej, ale przyszedł taki czas, gdzie Pan Bóg mnie jakby wzywał do postawienia następnego kroku, do zbliżenia się do Niego więcej, do oddania rzeczywiście Mu, zaufania Mu w stu procentach. I ja się wtedy zawahałem i odwróciłem się od Boga. I poszedłem zupełnie w drugą stronę. Jakby porzuciłem ten plan świętości na moje życie. Dosłownie poszedłem sto osiemdziesiąt stopni w drugą stronę. I skutkiem tego wszystkiego było moje życie w bezsensie. Bezsens, który doświadczyłem, życie w grzechach, w nałogach, uzależnieniach, taka, taki upadek moralny i duchowy. I wiem z swojego doświadczenia, że właśnie powrót do Pana Boga po wielu latach wtedy był powrotem znowu na właściwą ścieżkę. Wcześniej czułem się jak taki wykolejony wagon, który gdzieś bezdrożami podróżuje, a droga właściwa jest obok. Jak wróciłem właśnie po moim nawróceniu, to wróciłem, poczułem znowu sens mojego życia, że mam jakiś plan na swoje życie, że Pan Bóg zaplanował. I staram się iść tą drogą. I to jest droga, która jest okupiona jakimś cierpieniem, jest okupiona wysiłkiem, um, trudem, ale jest okupiona też prawdziwym szczęściem, prawdziwą satysfakcją. I do tego nas zachęca święty Franciszek, aby nie bać się oddać Panu Bogu. On nas będzie prowadził tą drogą właściwą, bo On wie, co jest dla nas dobre, co, jest, co nam przyniesie prawdziwe szczęście. I będziemy teraz się modlić przed Panem Jezusem. Pomyśl, popatrz na te, na te siedem punktów, który jest tak najbardziej do ciebie przemawia, o których chcesz prosić Boga, żeby um, przenikał twoje serce.